30 kwietnia 1959 roku odbyło się uroczyste otwarcie Starej Synagogi jako oddziału Muzeum Historycznego Miasta Krakowa. Rysunek Kazimierza Podsadeckiego, przechowywany w zbiorach muzeum, przedstawia budynek synagogi od strony placu Bawół. Jest to jedna z wielu prac dokumentujących wygląd oddziału w tamtym czasie. W uroczystości wzięli udział znakomici goście. Wśród nich ówczesny dyrektor Muzeum Historycznego Miasta Krakowa dr Jerzy Dobrzycki, przewodniczący Gminy Żydowskiej w Krakowie Maciej Jakubowicz, a także dr Bolesław Drobner, poseł i zasłużony dla Krakowa działacz. Stara Synagoga w Krakowie to jeden z najstarszych i najcenniejszych w Europie żydowskich domów modlitwy. Podczas okupacji niemieckiej została zrujnowana i obrabowana z bogatego wyposażenia. W latach 50. odrestaurowano ją i adaptowano na muzeum. Już w latach 60. prezentowano tu chętnie odwiedzane ekspozycje zmienne. W tym samym czasie zorganizowano tu pierwszą wystawę stałą, na której przedstawiono eksponaty stworzącej się wówczas kolekcji judaików, liczącej obecnie ponad 1300 pozycji. Dziś oddział współpracuje z licznymi instytucjami naukowymi i kulturalnymi. Obok wystawy stałej i wystaw czasowych jest to miejsce edukacji młodzieży szkolnej i krakowian, licznych imprez kulturalnych jak Noc Muzeów, Święto Oddziału Jom Rishon czy Noc Synagog. Starą Synagogę odwiedza rocznie ponad 130 tysięcy turystów z całego świata.